Pragnienie. Magiczna czara żebracza. Gdy czegoś pragniesz, twoja radość zależy od tego czegoś. Jeśli zostanie ci to zabrane, będziesz w cierpieniu. Jeśli zostanie ci to dane, będziesz szczęśliwy, ale tylko przez chwilę. To też trzeba zrozumieć. Gdy twoje pragnienie zostaje spełnione, tylko przez chwilę odczujesz radość. Jest ona ulotna, bo kiedy dostaniesz to, czego chcesz, umysł znów zacznie pragnąć czegoś więcej, czegoś jeszcze. Umysł żyje pragnieniami, dlatego umysł nigdy nie pozostawi cię bez pragnienia. Jeżeli jesteś bez pragnienia, umysł natychmiast umiera. Oto cały sekret medytacji. Żebrak puka do drzwi cesarza. Cesarz wychodzi na poranny spacer do swego pięknego ogrodu. Kiedy indziej trudno byłoby żebrakowi uzyskać audiencję, ale tu nikt nie może przeszkodzić. Czego chcesz? Cesarz pyta żebraka. Zanim o to zapytasz, pomyśl dwa razy, ten odpowiada. Cesarz nigdy nie widział tak odważnego człowieka. Walczył na wojnach, odnosił zwycięstwa, udowodnił, że nikt nie jest od niego potężniejszy. A tu nagle żebrak powiada mu: pomyśl dwa razy, co chcesz powiedzieć, ponieważ możesz tego nie móc spełnić. Nie martw się, to moja sprawa, proś o co chcesz, a zostanie to spełnione, rzecze władca. Widzisz moją misę żebraczą? Pyta żebrak. Chcę, by została napełniona. Nieważne czym. Warunek jeden, by została napełniona. Wciąż możesz odmówić, ale jeśli zgodzisz się, ryzykujesz. Cesarz roześmiał się. Misa żebraka jeszcze go ostrzega. Powiedział premierowi, by napełnił misę żebraka diamentami, aby ten poznał, o co prosi. Pomyśl dwa razy, znów powiada żebrak. Wkrótce okazało się, że żebrak ma rację, bo gdy tylko wsypano diamenty do jego misy, znikły. Wieść rozeszła się po stolicy. Tysiące ludzi przybyło, by to zobaczyć. Skończyły się cenne kamienie. Władca powiada więc: przynieście całe złoto i srebro, wszystko. Wyzwanie postawiono mojemu królestwu i godności. Do wieczora wszystko znikło i pozostali tylko dwaj żebracy. Jeden z nich był kiedyś cesarzem.
Nim poproszę cię o wybaczenie za to, że nie posłuchałem ostrzeżenia, proszę, zdradź mi tajemnicę tej misy żebraczej, rzekł cesarz. Nie ma żadnej tajemnicy, rzekł żebrak. To ludzka czaszka. Polerowałem ją, aby wyglądała jak misa. Cokolwiek do niej włożysz, zniknie. Wielkie jest znaczenie tej opowieści. Czy kiedykolwiek pomyślałeś o swej misie żebraczej? Wszystko znika. Władza, prestiż, szacunek, bogactwa. Wszystko znika, a twoja misa żebracza ciągle domaga się czegoś więcej. I to więcej odciąga cię od tego, co jest. Pragnienie, tęsknota za czymś innym zabiera cię z tej chwili, która jest teraz. W świecie żyją tylko dwa rodzaje ludzi. Większość goni za cieniami. Będą mieli swoje misy żebracze aż do grobu. Bardzo mała cząstka ludzi, jeden na milion, przestaje biec. Porzuca pragnienia. O nic nie prosi. I nagle wszystko w sobie znajduje.